Cześć, witam ponownie, Językowa TV, nauka języka angielskiego. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem dla Was dwa słówka, których wymowa nie jest dosyć oczywista, po tym zwłaszcza jak przeczytamy te słówka w tekście, więc właśnie chciałbym je dlatego chciałbym je omówić. Są to słówka te dwa, tutaj się wyświetlają. I teraz pytanie do Was właśnie, jak byście przeczytali te słówka. Jedno słówko i drugie słówko. I teraz dodam jeszcze, że jakiś czas temu też nagrałem odcinek podobny, pułapki w wymowie niektórych słówek, także zachęcam Was do obejrzenia go. No a teraz kontynuujmy o tych dwóch słówkach. Otóż pierwsze oznacza jacht, a drugie z kolei oznacza taki termin trochę polityczny, trochę wojskowy, czyli zamach stanu. No i teraz jaka jest wymowa? Otóż wydawać by się mogło, że pierwsze słówko to jest yacht, yacht, a drugie coop, coop, ale tak nie jest. Otóż słówko oznaczające jacht to będzie yacht, yacht. No i to zapiszę w ogóle na kartce. I to jest w ten oto sposób. Po prostu tak jakby powiedzieć yacht, yacht. I teraz przykład, proste zdanie. This yacht is huge. This yacht is huge, czyli ten jacht jest ogromny. A mówię o tym dlatego, o samym jachcie, dlatego że jakiś czas temu tłumaczyłem po prostu taką serię reality show, gdzie akcja właśnie odbywała się na jachcie, no i tam właśnie to często było this yacht is huge, this yacht is luxurious i tak dalej, czyli luksusowy. Także yacht, yacht. I jeszcze tutaj zobaczcie sobie fragment z innego filmiku, jak to wymawiają native'i.
The sheer size and scale of the posh super yacht led many to speculate that it was owned by Amazon founder Jeff Bezos. The sheer size and scale of the posh super yacht led many to speculate that it was owned by Amazon founder Jeff Bezos.
Także w ten oto właśnie sposób się to wymawia. A z kolei drugie słówko, które oznacza zamach stanu, no to przeczytamy jako coup, coup, czyli teraz też to zapiszę, czyli to jest takie zwykłe coup. Tylko że nie Q, nie Q, tylko Q, Q. I no bo jak wiecie, bo mamy w zapisie COUP, czyli mamy tak, COUP, ale czytamy Q, Q, czyli te O, U, T, U, P w ogóle tak jakby nie ma, nie słyszymy tego. No i teraz możemy powiedzieć przykład. In 2016 there was a coup in Turkey, czyli w 2016 roku był zamach stanu, coup, W Turcji, nieudany zresztą, tak? Czyli można powiedzieć raczej coup attempt, czyli próba zamachu. No i jeszcze zobaczcie, jak to wymawiają native'i.
37 defendants to death for their roles in a failed coup attempt. 37 defendants to death for their roles in a failed coup attempt.
Ok, ale jeszcze chciałbym jedną uwagę Wam zwrócić na słówko podobne, które z kolei zapisane jest w ten sposób. Porównajcie sobie te dwa słówka. C-O-U, czyli Q i C-O-O-P. I to drugie słówko może oznaczać kurnik. I je z kolei się czyta coop, czyli te P słyszymy tutaj. Czyli mamy Q i coop, coop. Czyli jest ta różnica właśnie, także nie pomylcie czasem zamachu stanu z kurnikiem. Dlatego tutaj właśnie zestawiam w ogóle te słówka, żeby właśnie zwrócić Wam uwagę na to. Także to taka krótka lekcyjka o właśnie wymowie tych dwóch słówek. Mam nadzieję, że zapamiętacie. No, zwłaszcza słówko ten Q, zamach stanu, no to rzadko gdzieś to się używa, ale jakieś wiadomości, jak słuchamy na przykład właśnie CNN czy coś, może gdzieś to się tam zdarzyć w jakimś kraju. No a yacht, no to dosyć powszechne słowo, też może nie jest bardzo często używane, ale w pewnych kontekstach, w pewnych sytuacjach też możemy potrzebować tego słówka. No i pamiętajcie właśnie, że to jest yacht, a nie jacht, a nie yacht, tak, czyli yacht, yacht. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.